Witajcie dziewiarki. Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o drutach KnitPro. Firma KnitPro pochodzi z Indii. Druty produkowane są w New Delhi w specjalnej strefie ekonomicznej. Od listopada dwa tysiące dziewiątego roku sprowadziliśmy je do naszego sklepu i od tego czasu można je u nas kupować. Firma ta ma naprawdę duży przekrój rodzajów drutów, akcesoriów. Każda znajdzie coś dla siebie. I w dzisiejszym programie chciałam tak poglądowo pokazać każdy rodzaj drutów. Jako pierwsze będą to druty metalowe, krótkie i długie. Tutaj widać różnica, jaka jest między nimi. Drutów krótkich używamy do małych obwodów, do golfów, rękawów, drutów długich do wszystkiego innego. Krótkie druty potrzebują krótkiej żyłki. Tu mam z przykręconym jednym drucikiem. To jest czterdzieści centymetrów. Zawsze liczone od końca druta do końca druta. Sama żyłeczka ma mniej centymetrów. Kupując druty metalowe czy jakiekolwiek inne, mamy w opakowaniu y, druciki i potrzebujemy żyłkę, a z żyłką są zawsze takie dwie, dwa kapselki i taki kluczyk. Kapselek służy do tego, że czasami potrzebujemy zdjąć druty, bo potrzebujemy ich do innej robótki, jak to się często u dziewiarek zdarza. I wtedy do drucików przywiązujemy kapselki, przykręcamy kapselki, żeby o, kapselek poszedł sobie, kapselki przykręcamy, żeby <clears throat> oczka z żyłki nam nie spadły. Tak mamy zabezpieczoną robótkę w taki sposób. Gdy wracamy do robótki, przykręcamy druciki. Dobrze jest, żeby zniwelować niebezpieczeństwo, że rozkręci nam się drut i żyłka. Dobrze jest takiego kluczyka użyć, włożyć go do takiej, do tej dziurki, która jest w żyłce i trzymając dokręcić drut. To pomaga nam dokręcić. Wtedy dobrze jest połączona żyłka z drutem. <clears throat> Tutaj mamy drutki krótkie, długie, metalowe.
Można wybrać druty na żyłce. Na stała jest żyłka. To mieliśmy wersję skręcaną. Druty drewniane. Drewniane wykonane są z drewna brzozowego i laminowane. Laminat jest w przepięknym kolorze. Właśnie to tak działa zawsze na dziewiarki, posiadanie kolorowych drutów. Przyjemnie się na nich robi. Druty KnitPro charakteryzują się tym, że końcówki drutów są ostre. Bywają opinie, że kłują w palce. Mnie nie kłują w palce, są ostre. Dobrze się ażury na nich przerabia. A na drutach drewnianych jest mniejszy poślizg niż na metalowych i włóczki śliskie dobrze się na nich robi. To są druty na stałe, na żyłce. Nic nie musimy dokręcać. Przy grubych drutach, bo to są dwunastki, żyłka w drutach jest grubsza i sztywniejsza niż w cieniutkich drucikach. To na przykład możemy sobie z tym porównać, że tutaj jest cieńsza żyłeczka, a tu jest grubsza. Tym się charakteryzują grube druty z żyłką na stałe. To są druty drewniane. Oczywiście do takiej żyłki, do posiadanej żyłki możemy sobie dobrać druty drewniane do przykręcenia. To jest niebywały plus posiadania drutów do łączenia, że do jednej żyłeczki możemy dopasować sobie jakikolwiek inny rodzaj drutów w ramach tej samej firmy. Mogą być to druty akrylowe, kolorowe, mogą to być druty karbonowe. Za chwilkę opowiem więcej o drutach karbonowych. Mogą to być druty kubiksy. To jest taka cieka- ciekawostka. Są to druty o przekroju kwadratu. Tu mamy takie. Druty akrylowe. Druty akrylowe są drutami miękkimi. Miękkie i ciepłe. W ręku, biorąc metalowe do ręki, czuje się, że one są zimnymi drutami. A akrylowe są ciepłe i miękkie. Dobrze na nich się przerabia. Włóczki śliskie, ponieważ są dość tępe w przesuwaniu oczek. Druty karbonowe to jest nowość w ofercie firmy KnitPro. Jako jedyna firma na rynku posiada druty z takiego materiału.
Jest to włókno węglowe, używane na przykład w przemyśle lotniczym, czyli tam, gdzie potrzebna jest duża wytrzymałość materiałów i lekkość. I na przykład dlatego w drutach karbonowych mamy bardzo małe rozmiary, które są wytrzymałe i nie ulegają uszkodzeniom tak dużym, jak na przykład druty drewniane. Ponieważ druty drewniane, na przykład kubiksy, są dość wrażliwe na zgniecenia. Także jeżeli robótkę nosimy w torebce, zostawiamy w miejscach, gdzie inni domownicy mogą nam uszkodzić, to lepiej drutów drewnianych nie zostawiać na taką, na takie niebezpieczeństwo. Wtedy lepiej metalowych używać drucików, ponieważ one się nie złamią. Więc tutaj mamy druty karbonowe. Wśród drutów karbonowych oczywiście są na żyłce. Mam na żyłce druciki. Druty karbonowe. One mają czarną żyłkę. Kolor żyłki. Czasami się pytacie nas, czym się różni żyłka bordowa, fioletowa od żyłki czarnej. Według mnie tylko kolorem, ponieważ giętkość i wszystkie cechy mają takie same, różnią się kolorem. Do drutów karbonowych ładniej wygląda przykręcona czarna żyłka niż fioletowa. W drutach karbonowych część, część drucika jest wykonana z metalu. To, to głównie po to, żeby łatwiej nadziewać oczka i żeby łatwiej się je przerabiało. Zdarza się, że bardzo cienkie włóczki, ale takie o parametrze sto gram czy tysiąc dwieście metrów, że niteczka może gdzieś tu haczyć na łączeniu. Tak się zdarza, chociaż oczywiście nie zawsze, ale lepiej o tym wiedzieć, że jest takie niebezpieczeństwo, że przy bardzo cienkich włóczkach może się tak zdarzyć. Także tu są druty karbonowe, wytrzymałe, ciepłe, fajnie się na nich robi. Tutaj ta ciekawostka, druty kubiksy, oczywiście też są w wersji do łączenia, są w wersji na stałe z żyłką. Proszę, w wersji na stałe z żyłką. Są skarpetkowe, których tutaj nie mam, ponieważ o drutach skarpetkowych będzie oddzielny odcinek. Tutaj wśród zestawów drutów chciałam pokazać właśnie druty akrylowe, które, w których wygodą wielką jest to, że każdy rozmiar ma inny kolor. Czyli łatwo sobie poznać rozmiar drutów po kolorze. To warto wiedzieć właśnie z tymi kolorami, ponieważ rozmiar drutów jest wprawdzie zawsze na drucie, ale wraz z tysiącami przerobionych oczek on się ściera i później już nie mamy rozmiaru. Dlatego dobrze jest wśród innych drutów posiadać miarkę do mierzenia grubości drutów. Także tutaj mamy druty akrylowe, kolorowe, w różowej torebeczce.
Druty kubiksy również mają swój zestaw. Proszę, on tak wygląda. W takiej czarnej torebeczce. W czarnej torebeczce. Druty kubiksy. Je się inaczej trzyma w ręku. Tak z użytkowania można powiedzieć, że właśnie inaczej w paluszkach leżą, ale to nie znaczy, że oczka wyjdą inne, oczka wyjdą te same, po prostu inaczej się trzyma te druciki. To są druty drewniane, więc należy uważać, żeby, żeby się nie uszkodziły. A wiadomo, jak się robótkę zostawi gdzieś na sofie, na fotelu w domu, jakiś domownik usiądzie i po drucie. Druty drewniane, one są wykonane z drewna brzozowego, laminowane, tak jak już mówiłam wcześniej, mają również zestaw deluxe. Mamy tu dużo rodzajów drutów. Druty grube. Zawsze do łączenia rozpoczynają się od rozmiaru trzy. Nie ma poniżej trójki. Wśród innych firm jest mniejszy rozmiar, to jest dwa siedemdziesiąt pięć, ale w drutach KnitPro zaczynają się od trójki do łączenia. Później jak już powyciągamy z tej tekturki, to w torebce są takie kieszonki, w które wkładamy sobie te druciki. Oczywiście i dla wielbicielek drutów bambusowych nie może zabraknąć produktu. Ja lubię bardzo dziergać na bambusach, ponieważ są niebywale lekkie i ciepłe. Więc tutaj mamy druty bambusowe. Już może odłożę te. Mamy druty bambusowe. One mają czarną żyłkę. Ostre są. Fajnie się ażury na nich przerabia, jak trzeba cztery oczka razem przerobić, to da się wkłuć spokojnie te cztery oczka. Mamy druty bambusowe. Mamy druty bez laminatu. O, tutaj są. One są z drewna brzozowego, tak samo wykonane jak te druciki, o. Tylko że bez tej powłoki kolorowej i one są wtedy tańsze oczywiście. One tak wyglądają. Z żyłką na stałe. Czasami pytacie się nas, które druty wybrać. Czy te z żyłką na stałe, czy te łączone. Nie potrafię y, odpowiedzieć tak jednoznacznie, że lepsze takie czy takie, ponieważ y, każde druty mają swoje plusy i minusy. Dobrze jest posiadać troszkę takich, troszkę takich. Druty do łączenia mają tę niebywałą zaletę, że Możemy posiadać jedną żyłkę, choć oczywiście każdej dziewiarce żyłek jest zawsze za mało, bo robótek jest kilka rozpoczętych, ale można posiadać jedną żyłkę i zmieniać sobie rozmiary drutów, materiały, z których są wykonane i próbować różnych. I, i same możemy wtedy ocenić, które, którymi drutami nam się najlepiej przerabia. Także ja mam i, i do łączenia, i z żyłką na stałe, i tak mi jest ciągle ich za mało. Jako ciekawostkę chciałam pokazać wśród drutów drewnianych druty w rozmiarze dwadzieścia pięć. O proszę, są to druty ciężkie. Ciężkie, grubiutkie, takie wielgachne ołówki. Mają grubą żyłkę. I są też włóczki do takich drutów, także y, przydają się niektórym paniom właśnie w takim rozmiarze druciki. Y, jeszcze chciałam pokazać, to jest najtańsze, to są najtańsze druty w ofercie KnitPro, są to druty aluminiowe. Druty aluminiowe, na których poślizg nie jest tak duży jak na drutach metalowych na przykład. Są drutami chłodnymi i oczka na nich się nie ślizgają, są tępe. Tępe to ja mówię w tym znaczeniu, że, że oczka nie przesuwają się zbyt szybko, bo końcówki mają tak ostre jak w każdym innym rodzaju. To są druty z żyłkami na stałe. Oczywiście w każdym z rodzaju drutów mamy druty proste. Tu przyniosłam takie o długości dwudziestu centymetrów. To są druty karbonowe. Mamy też takie akrylowe, drewniane. Też jeszcze chciałam o tym powiedzieć, że zdarza się, że w drutach łączonych na stałe z żyłką czasami może się tak stać, że część żyłki wyjdzie z druta. Tak się może wydarzyć i reklamacje w związku z takimi drutami oczywiście zawsze rozpatrujemy pozytywnie i wysyłamy nową parę drutów, ale o tym też warto wspomnieć, że tak się może zdarzyć, że żyłka wyjdzie z drutów, ale jest na to lekarstwo, wysyłamy nową parę drutów To może się w każdym rodzaju drutu wydarzyć, także, że jest jakaś wada fabryczna. I w innych firmach oczywiście również, choć tutaj właśnie w, u KnitPro częściej. Chciałam jeszcze Wam powiedzieć, czasami się zastanawiacie, co zrobić z drutami w samolocie. To znaczy chęć dziergania w samolocie jest mocniejsza, jest silniejsza niż tak zwany, nie wiem, strach przed tym, jak, jak z tymi drutami znaleźć się w samolocie. Z moich doświadczeń wynika, że spokojnie można dziergać na drutach bambusowych, na drutach akrylowych i kiedyś też spróbowałam na metalowych, nikt nie miał nic przeciwko. Miałam je zawsze w wersji rozkręcanej, czyli druciki sobie odkręcałam, miałam na, na zatyczki i taką robótkę w bagażu podręcznym. Także chęć dziergania w samolocie naprawdę może być zrealizowana właśnie przez posiadanie tych, tej robótki i drutów w samolocie. Myślę, że o drutach KnitPro powiedziałam dosyć dużo i w takim razie dziękuję bardzo i do następnego razu.